Zwykle tego nie robię, żbiczki, ale cukieraska właśnie sobie takiego jem, takiego fajnego, takiego super. Nie chciało mi się czekać, aż mi się rozpuści, dlatego zaczniemy odcinek z cukieraskiem w głowie. SHALOM, dzień dobry, pochwalony zajączek Boży z tej strony. Kolejny odcineczek, piękna nasza Etiopia. Zdałem sobie sprawę, że Osman może aż tak bardzo nie sabotuje naszej serii, gdyż żeby stworzyć Izraele nasze piękne, potrzebujemy tych trzech prowincji. Osman się idealnie zatrzymał. Idealnie się zatrzymał przed Jerozolimą i statem jerozolimskim, tak zwaną Palestyną. Więc mamy niepowtarzalną szansę w jednej wojnie zabrać to, co potrzebujemy. Mam taką skrzętną nadzieję, ale póki co, no, musimy na razie żyć ze świadomością, że Mameluk wrzodem jest. Mameluk wrzodem jest i... O, ty już Mameluk i Tymuryd tu są razem w jednym sojuszu. No, fajnie, fajnie, fajnie. Nie no, przez Najżdy moglibyśmy przejść, ale chcę serio tylko Tymuryda po to. A, Hassa ma teraz sojusz z Mamelukiem. No, to też fajnie, nie? Też fajnie. Czy ty masz jeszcze jakichś innych sojuszników? Najży, Etiopia, Baluchistan. O, Jezus Maria, Halina, zawał, serce boli. Jakbym ciebie atakował, Tymuryd by chciał pomóc, albo Osman. Nikt nic nie chce pomóc, jak zwykle. Po co mi te sojusze, jak nikt nigdy nie chce pomóc? Zajączek jak zwykle sam. Wszystko, kurwa, odkąd pamiętam, sam muszę robić w tym świecie, no. Wkurzyłem się, dobra, lecimy. A, najważniejsze! Najważniejsze, właśnie rozgryzłem cukieraska. Ty, a może tak jem, może bym was poczęstował. Chcecie cukieraska? Jeszcze mi tylko zostało. Tylko nie rzucać się, bo mało ich. Zając zeżar. Proszę bardzo, proszę się poczęstować cukieraskiem. Dobre te cukieraski są. Bardzo dobre. Smakowe. Co ja chciałem powiedzieć? A, że zrobię to. Zrobię to. I żeby nie było... Już na początku poprzedniego odcinka wziąłem fokus na dyplomatyczne. Kto był bystrzy, to bystry to zobaczył. Wiecie, dlaczego to zrobię? Bo lubię swoich widzów i wiem, jak tego chcecie. Poza tym żydowska Etiopia kolonizująca świat, no coś pięknego. Znaczy na razie zaczniemy chyba od RPA, kolonizacji, potem pójdziemy w Australię, do Ameryki się pchać nie będziemy. Daj mi proszę ja ciebie. We need free shipsy. Vijayanagar nie jest naszym rywalem, o widzicie? Przestraszył się nas. Free shipsy. Ty lecisz dalej patrolować do Aleksandrii. Oni by opływali Afrykę i gdzieś koło Gwinei by wyparowali, nie? Pływaj na razie tutaj. Ty musisz wrócić do portu i zwerbujemy admirała. Ej, nie wiem, czy Vijayanagar tak osłabł, czy my staliśmy się tak silni. My jesteśmy... Ej, my jesteśmy second great power! Wir haben second great power! Nie czuję tego ani trochę. Ani trochę tego nie czuję. Tylko ten brzydki Mameluk może być naszym rywalem. Interesujące. Potrzebuję aktywnego żbiczka z komentarzy. O, mam. Jezus, jak pięknie będzie nick pasował. Do odkrywcy żydowskiej Etiopii? Będzie Aha, nie mamy tego. PP chciałem powiedzieć. Tak, zając chodzi się już na mózg rzuca. Nie no, dawno mi się rzucił na to, co zostało.
Mam żbiczkę, ale nie mamy tip pointów. Zaraz, zaraz zobaczycie, kogo wybraliśmy na pierwszego żydowskiego odkrywcę. Będzie żydowski Krzysztof Kolumb. Dobra, proszę ja ciebie. Żbiczek z komentarzy. Odkrywca chyba nie, chyba manuwer najlepiej jakby miał, nie? Chyba najlepiej żydowski inkwizytor kolonizator. O, prawdziwy widz zająca, widać manuwer. Manuwer, żeby szybciej zapierdzielał po morzach i odkrywał światy? Chyba tak, nie? Zobaczymy, co się dzieje. Indie mnie interesują, to mnie interesuje. Pytanie, czy już tutaj są Portugalczycy, czy inne dziwne narody. A właśnie, my nie powinniśmy mieć questa, że Portugalczycy nas odkrywają. Etiopia Discover any pro... A, to my możemy też odkryć, albo 1550. Okej, Żbiczku, okej. 75 Religious Unity jest problematyczne. Przydałaby się ta Mekka dla dodatkowego misjonarza, bardzo by się przydała. Reforma rządu, state'y generalne, nie, produkcja lecimy, nie? <clears throat> No chyba najlepsza będzie produkcja, mi się wydaje. Także dawaj General Estate Production Efficiency plus 10. <clears throat> Ładnie się kompi z ekonomicznymi. Tak sobie wpadłem na pomysł, że skoro nie możemy na razie nic zrobić, bo wszyscy moi sojusznicy... O, czekaj, ty skończyłeś wojnę. Byśmy zrobili coś takiego. Ale mam trusa jeszcze z tobą i tak. Mamluks, czemu Mamluks? Mamluks, Protect him, Maroko, Hormuz, o, War Exhaustion, no Januszu Bandycki! No nie mogę nic zrobić, jak tylko sobie wejść w Afrykę Zachodnią. Karne Bornu to jest gdzieś tu, mam nadzieję, bo my nic tutaj nie widzimy. Tu też są kopalnie złota po tej stronie. Powiedzmy mu wojnę, Żbiczku. Mam nadzieję, możemy nawet generała zatrudnić, a nie mamy generała. Dobra, to weźmiemy jeszcze jednego generała z komentarzy. Proszę coś do Siege'a. Widz zająca widać. Na szybko. A, tu jest Karneborn, okej. Ile ty masz dewa? Ty masz... Oj, mogę cię zwasalizować. Będziemy mogli ciebie karmić. Mamy 5 na 6, idealnie. Spadnie nam też... Ej, czemu ja mam już z tobą sojuszu? Czemu ja mam z tobą sojuszu? Ktoś ci zerwał sojusz. A, bo ty z Osmanem walczyłeś. Hormuz. No nawet ty masz sojusz z Hormuzem. A. Czekajcie, my potrzebujemy tego konkwistadora, żeby przejść te wastelandy. Czekaj, daj mi konkwistadora jednego. Dobra, jeszcze jednego. Jezus, ale a dzisiaj was zatrudniam, dzisiaj was męczę totalnie. Chodźmy, może ty, Żbiczku? Tu by się przydał... No, taki... Widać, że świeżak na kanale. O, teraz przejdziesz. Kiedyś można było chyba normalnie przechodzić. Pamiętam, że jak grałeś Rosją, to po prostu wchodziłeś sobie w te Terra Incognity Horde. Jakoś tak to działało. Ale mniejsza. War Score Cost na inne religie minus 25%. Kiedy jesteś jedynymi Żydami na świecie. Jakie to piękne. Jakie to kurde piękne. Wpadłem na genialny pomysł. To jest taka wysepka. I taki sprytny pomysł. To jest taka wysepka. My ją zaatakujemy. Ba, wezwiemy Baluchistan osobno do wojny. I Hassa nie odpowie. Cały mój misterny plan w piździu. Ale spokojnie, ma jedną pożyczkę. Spłacicie, prawda? Patrz, patrz Hassa, to się tak robi. Cyk. I pożyczek spłacony, rozumiesz?
99 influenza, no muszę to odwołać. No muszę to bardzo, bardzo, bardzo odwołać. Żbiczku, ale daj prawo przemarszu. Nie bądź jak te Żydy na straganie, daj prawo przemarszu. I po to ja tu wchodzę, żeby nie przejść, nie? Bunty! O najgorsze z możliwych, bo to bunty religijne! Zniszczyć, wypalić do gołej ziemi bandytów! Zdążę, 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 zanim zdobędą? Oczywiście, że nie. To jest nawracane, to jest w trakcie. O nie, miałem questa, żeby to nawrócić. No i po questie. No i po questie. Nie cierpię tej gry, rozumiecie? No i po questie. Od state'ów, żeby nawrócić. Miało być tańsze nawracanko za... No, super, no, fajnie. Super. I cyk, pierwszy kolonista, dobra. Monthly was... Idee Etiopii są beznadziejne. Znaczy jest core creation cost minus 10 i na końcu jest plus 5 dyscyplinki, ale generalnie idee Etiopii są beznadziejne. Dasz mi oczywiście agresywną polityczkę, bo jesteśmy agresywnymi w interesach. RPA kolonizujemy, nie? RPA, żeby to żadne Portugalczyki się nie wdupiły i nie kradły handlu. Także RPA będziemy potrzebowali... Kurde, mieliście być armią inwazyjną na tą śmieszną wysepkę, ale zrobimy inaczej. Pójdziesz tu, dasz mi 3000, a może na 4000, bo w sumie my nie jesteśmy Europejczykami. Załaduj tu, cyk i na 4000 będziemy pływać. Go. Dobra, Żbiczku, czy ja się mogę... Ty nie chcesz się dać zwasalizować, okej. No to Totalen Krieg. No to Totalen Krieg. A teraz może... Ty dalej nie chcesz się... No naprawdę on ma 3000, ja muszę biegać po Wastelandach za tymi 3000, rozumiesz? Nie cierpię tej gry. Taki tam typowy dzień w Etiopii. Serio, nie mam pomysłu, jak ja mam te bunty ogarnąć. Nie wiem, już chyba zacznę wbijać stabilkę na plus 30, bo inaczej się nie da. No, tylko że to kosztuje miliony. Pozytywna Religious Unity, wszystko w dół. Aha. Dobra, przytul tubylców. Cyk. Przytulanie tubylców zakończone sukcesem. Spłać pożyczka. O! Kończy się już noc. Anzjach, dawaj manpower. I tak na razie ciebie nie anektujemy. Dobra, jest to cyk, cyk, cyk. Na razie flotę transportową cofnij mi, bo wy będziecie z buta całe RPA kolonizować. Dobra, tak mogę spisować. Nie wiem, ten żbiczek jest apisowalny osobno. Karne Borno will become Ethiopian vassal, dwie prowincje, pieniążki, cześć, żegnam, żegnam. Nie, armia mi tu utknie! Nie, czekaj, mam prawo przemarszu, dobra, uda się. Uda się, uda się. Powiedz, że masz jakieś sensowne claimy. Uuu, ty masz... A, bo ty tu jeszcze miałeś prowincję. Okej. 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 Mamy za dużo relacji. Dużo relacji. Jak to za dużo relacji? Ziomek. Ziomek, jakie za dużo relacji? A, bo mamy military access, no właśnie, dobra. Czy mój plan zniszczenia świata i okolic już działa?
Nie mogę deep pointów przepalać. Czy mój plan zniszczenia... Sojusz z Mameluk wziął z tobą sojusz. Mameluk wziął z tobą sojusz. Dobra, ale mogę tak zrobić. O, nareszcie. Dobra, no to wojna. No to wojna, brateńki. Teraz działa. Teraz działa. Teraz chcą pomóc. Teraz chcą bardzo pomóc. O, Delhi tu już nawet weszło w sojuszem. Wziąłem te fokusy na graczu. No dobra, no to pójdziemy, tylko że... Dużo jeszcze tych buntów będzie? O, klasyka, klasyka. Nie wiem, wbić stabilkę na 3. A większość z tych buntów i tak walnie. Dobra, walić. Minus 1,26, overextension spadnie, będzie minus 1,5, Heretic Royalty mamy chyba do 30. I Religious Unity. No, straszna jest ta Etiopia. 403. 403. Także otwieramy. I cyk do Morza Czerwonego. W Morzu Czerwonym rekinki pływają, nie? Ziu, poleciało. Wiecie co? Nie wiem, czy zamiast tego Technology Cost, bo my na razie żadnego techa przyjmować nie będziemy, nie wrzucę sobie National Unrestu mniejszego, bo mnie zaczyna powoli to dość mocno triggerować, te wszystkie bunty. Minus 3,32. Może teraz wystarczy, żeby nie było. Ja nie wiem, czy jest statystyka w ledgerach Skanderbergach, żeby zobaczyć, ile tysięcy buntowników wyrżnąłeś. I to jeszcze, to nawet nie jest, że przekroczyliśmy overextension czy coś. Po prostu tak. Nasz manpower troszeczkę nie istnieje. Ile mamy profesjonalizmu? Może się uda bez toczenia bitew to ograć. Ile on ma? Mam 40 tysięcy u siebie. Poczekajmy, ty utrzymujesz forty? Utrzymujesz forty, cholipka. Żarówek jeszcze do wzięcia. Global Settlers i Chris. Nie, Colonial Range. Dobra, dawaj co się da. Wypowiedz wojnę. Wzywamy, bo mogę zrobić tak, że mogę mieć Hassę po swojej stronie, albo mogę mieć Hassę po drugiej stronie i wtedy Mameluka wzywam. Znaczy Tymuryda wzywamy. Tak więc myślę, że możemy zrobić sobie dużą wojnę. Będziemy mieli przewagę liczebną. Ale cała nasza przewaga liczebna polega na Osmanie. Fokusujemy Mameluczka, żeby Osman mi nie zabrał tylu prowincji, ile się da. Raczej w tej wojnie Jerozolimy nie weźmiemy. Bo Osman będzie tam pierwszy. Mi przede wszystkim zależy na zabraniu Mekki i jak najwięcej do Delty Nilu, żeby się dopchać. Myślę, że to jest spoko. Zerwie nam sojusz z Hassą, Tymuryd w nią wiedzie, my też może coś złapiemy, bo ta Hassa już bardziej przeszkadza niż pomaga, także ja totalny klik. O Jezus, to jest pierwsza wielka wojna w tym regionie. Wszyscy dosłownie się walczą poza jakimiś małymi żbiczkami. Wszyscy, totalny klik, ja. A ten nasz Wargol to w sumie na samym końcu złapiemy, bo nie mam floty, nie mam armii, która by tam podeszła. Wszystko jest zajęte. Dobra. Ty, żbiczku, lecisz tędy i na Mekkę.
A my patrzymy, co robią Mamelucy. Jeżeli idą do nas, to spierdzielamy, a jeżeli idą do Osmana, to wchodzimy w Mameluczka. Wydawało mi się, że szedł w kierunku Osmana, także możemy zrobić kroczek do przodu i zobaczyć, co się stanie. Ty, mój papeciku, możesz skupić się na papeciku Osmana. U papeciku Mameluka. Mój dzielny Anziaszku. Mhm. Ta, Mameluk praktycznie całymi siłami wszedł w Anziacha. To też nie jest dobre, bo tu mamy jedną armię, która oblega Mekkę. I pytanie, czy on może tu wejść. Jakby chciał, to bym mógł tutaj wejść. Oj, te wielbłądy mameluckie. Oblegaj to sobie, żbiczku. Masz tylko 2000 arty. Ja mam manpowera, <laughs> żeby stagów robić, że będziemy na najemnikach polegać. Nie wiem, czy kolejnych nie będziemy brali quantity. Bo quantity powinny z ekonomicznymi się ładnie kombić, a z eksploracyjnymi co daje quantity? National manpower większy i land leader maneuver. <laughs> Więcej manewera. Więcej manewera! Armia Osma... Ej, ale czemu on ma tylko 3-4 morale? Ja mam chyba więcej, nie? Ile mamy morali? My mamy 3,75. Kurde, myślałem, że mamy coś około 4. Ile masz dyscyplinki? Dyscyplinki masz 105, a via Haben dyscyplinki mamy, gdzie jest dyscyplina? Tu jest też 105, ok? Czyli nasza armia w porównaniu z armią Osmana byłaby zmieciona. Dobrze wiedzieć. Trochę nie pomyślałem, trzeba było zbudować fort, bo mi się rozlewałem po kraju. Dobra, walić to i tak na razie full focus na Mameluczka, żeby jak najszybciej go wypisać z wojny. Ja nie wiem, ile on tutaj musiał podbić, że on ma napis całkowicie przesunięty na Libię. Całkowicie. I nie wiem ile i jak tam bardzo zapuścił tasiemca raczka, ale niepokojące. Jak Hassa. Hassa... Widzę, że Osman wszystko mi daje pod okupację. Bardzo miło. O, shit. Ja już tak chciwie poszedłem, bo tu przed chwilą było właśnie 25 tysięcy Osmana. I zaraz mi może to wyparować, bo tu nawet generała w całej swojej chciwości nie wrzuciłem. A wy nie zdążycie podbić Kairu zanim my. No, trzeba będzie się ewakuować szybciutko, żeby tylko ta kłajkaczka nie było. Dobra, można się cofnąć. Cofnij się tu. Halo? Cofnij się. Halo? Czemu nie możesz się wycofać? Powinieneś móc się wycofać. Halo? Co jest? Ej, poważnie, no zeszła ta flaga, że można by się cofnąć, a nigdzie ich nie mogę wycofać. Nie rozumiem. O, teraz się wycofali, dziękuję. W sumie mógłbym tu podejść i pomóc Osmanowi. Ale wszedł na Aleksandrię. Nie mów, że ty to wygrasz tym Osmanem. Nie mów, że ty to wygrasz. Nie mów, że ty to wygrasz. Proszę, proszę, przegraj. On to wygrał! Nienawidzę Osmana, nienawidzę. Dobra, idziemy w kierunku Jerozolimy. O, 4, 5, 6. I to jest dobry Adolf. To jest dobry żydowski Adolf. Pięknie. Przepraszam, nie mogłem się powstrzymać. Co by było, gdyby żydowska armia spaliła Jerozolimę?
Przepraszam, przepraszam. Za dużo spaczenia. Dobra, mameluczka możemy spisać. Weźmiemy coś takiego. Nie będziemy na pochybel lecieli do Delty Nilu, bo nie chcę, żeby Osman zerwał z nami relacje za to, że trzymamy jego prowincję, którą on żąda. To do tego jeszcze dojdziemy. No Jerozolimy też nam, w sumie moglibyśmy zrobić wężyk do Jerozolimy, ale to też nam się nie opłaca. Przede wszystkim zabieramy Mekkę, no i tutaj trochę prowincji gównianych na południu. Na spokojnie, jeszcze dojdziemy. Dobra, daję wszystko, co się da. Scoruj mi, okej. I teraz została Hassa w sumie do spisowania. A jeszcze Baluchistan. Ty, a Baluchistan nie dałoby się zwasalizować? Tu byśmy mieli żbiczka kolonialnego, tu byśmy mieli żbiczka kolonialnego. Od Hassy byśmy wzięli dla siebie, a potem przekazali, bo mamy tańszy warscore na prowincję innej wiary. Potem byśmy Anzjachowi to przekazali i my byśmy mu dali... Jak tu centra są? Tu cyk, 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 czyli te prowincje tu i przejście do nas by się przydało. Zresztą nie wiem, już mamy przejście przez Mekkę, no i zarąbiście. Kurde, zepsułem, zapomniałem że jeszcze, że mieliśmy Hormuz zaatakować, póki była wojna z Mamelukiem poprzednia. Znaczy mogę teraz znowu zaatakować Mameluka, ale ja sam się boję, bo ja mam manpowera. Byśmy jeszcze Hormuz wciągnęli, no mniejsza. Dobra, ciebie, Żbiczku, mogę zwasalizować. To będzie, mamy dwa niepotrzebne Royal Mariaże, które z czasem spadną. No przez chwilę będziemy tracić. Dobra, ciebie zwasalizujemy. Cześć, masz dwie prowincje, tu jest Chorosan do Ty masz dużo tutaj claimów, nieprawdaż? Uj, tak. Znaczy bez pomocy Tymuryda to ciężko będzie coś osiągnąć, ale possibilities widzę. Widzę possibilities. Steal mapsy? Mogę ukraść ci mapę Egiptu. O, fajnie. Warto robić siatkę szpiegowską. Który się żbiczek buntuje? Baluchistan, no dobra. I oczywiście na drugim końcu wszechświata musiałem walnąć bunty. Mam 4 statki transportowe. Czy wy dacie zrobić tego D-Day'a trochę mniejszymi siłami niż zakładałem? Bo nie chce mi się robić statków transportowych kolejnych. Dacie radę. Minus 2 za desant. Zaraz posiłki przylecą. O, 3 inflacje albo 500 dukatów w dół. A inflacja nam spada, nieprawdaż? Ale zanim nam spadnie... Dobra, i tak nam inflacja w szalony sposób leci. Ej, wy to byście dali radę, gdyby wyparujecie, nieprawdaż? Nieprawdaż, wyparujecie? Wyście wyparowali. No i chciwy zając jak zwykle przypłacił to, że stracił 3000. Muszę dorobić statków transportowych, widzicie? Dobra, można spisować tego żbiczka. A tylko to będzie tak, to będzie 3 7 overextension. Na razie nie pisujemy, bo w trakcie wojny mogę przekazać prowincję, a to wszystko pójdzie do Anzjacha. A nie zakończymy wojny, dopóki się nie dropnę do niego. Kto dowodził tym desantem? Hubix.
Bandyto, trzeba było poczekać na statki transportowe. Mówiłem, Hubiksiku kochany, trzeba było poczekać na te statki transportowe. Dobra, go. Teraz musicie. Teraz, goddammit, musicie się dropnąć, bo jak nie, to wstyd będzie. Prawda. Cały świat patrzy, cały żydowski świat w Europie patrzy na ten desant. Niezdobyta wysepka. Od pokoleń kradnąca nam handel. Nareszcie nastał dzień zemsty. O tak, o tak. Teraz jeszcze forcik zdobyć. Haha, stack wiping! Teraz to bywa. Nie no, ale 3000 do piachu poszło. I cyk, zeróweczek, Global Settlement Increase plus 10, jej! Jak tam nasza pierwsza kolonia się tworzy? O, pierwsza kolonia i wiadomo co, wiadomo co. No spoko. Lebna Dengel Eszeteś tutaj kolonizuje, spoko. W ogóle Kilwa jest cały Madagaskar. Niepokojące. Dobra, możemy pisować. Droga Hasso, weźmiemy coś takiego. Troszeczkę rakowe granice, ale tak trzeba. Jeżeli mamy stworzyć Izrael, to trzeba się pocić. Robimy cyk, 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 cyk. Zanim to przekażemy naszemu żbiczkowi... Aha, nie mogę zrobić koncentracji dewa, bo są zbyt beznadziejne prowincje. Czekamy, aż nasz dyplomacjonen powróci. Co to za bitwa? Statki transportowe z tymi. Okej, mniejsza. Potrzebujemy tej wysepki. Cyk. Koalicji. Jaki koalicjon? Kilwa w koalicji. O, coś nowego. Jao, nie, Basra to jest w... Tutaj, ale Jao to już są te regiony. Niesamowite. Dobrze, że to sobie przypomnieliście, bo was też mieliśmy podbijać. Dobra. Bierzemy wysepkę. Ostatnia pozostałość po somalijskich piratach wyparowała. Overextension. Dobra, cicho, nie marudź, nie marudź, żbiczku. Teraz muszę mu wszystko przekazać. Dobra, przekazanet. Ostatnia prowincja skorowanet. No i znośnie to wygląda. Całkiem znośnie, mi się wydaje. Z dobrych wiadomości Ming się rozpadł. Zawsze to fajnie wygląda, kiedy Ming się rozpada. Jest ósmym Great Powerem, czy jeszcze gdzieś tam dycha. My jesteśmy drugim Great Powerem. Kastylia jest pierwszy, a była więcej buntów. Więcej buntów. Chodź. Umiesz bunty. Ha! Kilwa ma sojusz z Mamelukiem. A, no to się porobiło, naprawdę. Naprawdę Kilwa ma sojusz z Mamelukiem. Naprawdę. Za jakie grzechy? I cyk, militarna. Zostaniemy z tym minus 2 unrestu, bo jakbym teraz wyłączył, nie, mamy minus 5, czajcie, a to i tak się ładuje. To jest niekończąca się fala buntów. Non-stop, dopóki nie zrobimy centralizacji tego state'u, czyli aż nie wejdzie era absolutyzmu, bo nie mamy jak inaczej tego zrobić. Szósty tier reform, który mamy? Mamy, ej, możemy mieć szósty, może damy radę? Szósty tier reform i co jeszcze jest potrzebne? Has not Negusa, ale nie, to mamy wrzucone.
Mamy wrzucone, musiał się tego pozbyć, ja nie wiem, jak się tego pozbyć. Osman chce 31 dukatów za favor. A właśnie, ja zapomniałem, że jest ta nowa mechanika, że można favorki kupować. No dobra, masz. Masz te 31 dukatów. Nie wiem, czy ty jesteś zadłużony, czy o co chodzi. Ale tak fajnie, jakbyś na przykład mi pomagał w wojnach, nie? Fajnie by było. Ty masz 1000 długu. Masz 1000 długu. To jest mój sojusznik. A jak przyjdzie mi z nim walczyć, to będzie hordy małych Osmanów na mnie wyrzucał. Ale 1000 długu ma. Dobra, tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapę w górę, soczysty komentarz. Może trzeba było YOLO jak najbardziej osłabiać tego Mameluka. Tylko bałem się, że jak polecę od razu tutaj, zajmę Kair, Deltę Nilu wężykiem miłości, to Osman będzie miał, że żąda tych prowincji i cyk, zerwie sojusz. A wtedy mielibyśmy duży problem. Tak już mamy duży problem, bo Mameluk ma sojusz dosłownie ze wszystkim, z czym sąsiaduje. Dosłownie ze wszystkim. Także fajnie. Dobra, łapę w górę, soczysty komentarz do następnego. Cześć.